Witam Was, kochani, na kanale Kasia Tarot. Witam Was. Dzisiaj jest wtorek, 25 lutego. Wtorek, no co, drugi dzień, trzeba iść znowu do pracy, niestety. Trzeba wstać, ale zobaczmy, co nam karty chcą dzisiaj powiedzieć. Zaczynamy od Lenormanda, tak jak zawsze. I <clears throat> również zobaczymy, co nam karty tarota chcą powiedzieć, jak będzie wyglądał nasz dzień. Jak będzie wyglądał nasz dzień. Mamy znowu ogród. Wczoraj był ogród. Mamy boćka. Bociek chciał wyskoczyć nam. Wcześniej już wiedziałam. Także są zmiany, nowości i wiedza. No super. Słuchajcie, znowu pozytywne karty wychodzą, ale dobra, nie chcę zobaczyć, nie chcę zapeszać. Zobaczmy, co nam tarot chce powiedzieć. Ale Lenormanda karty są pozytywne. Zmiany idą. Ktoś może się dowiedzieć, że się spodziewa dzidziusia, ale będziemy spędzać ten czas w gronie, w towarzystwie i tak jak już powiedziałam, to towarzystwo nie musi być fizycznie, nie musimy się fizycznie spotykać z tymi ludźmi. Ogród ogólnie oznacza taką większą społeczność, ale to może być nasza internetowa społeczność, to może być jakaś grupa internetowa. A jak nie, może niektórzy mają tak szczęśliwe życie, że mają grono znajomych, z którym mogą się spotykać codziennie. Możliwe nawet w pracy macie fajnych znajomych. No ale dobra, co nam tarot chce powiedzieć na dzisiaj, co nas dzisiaj czeka? O, no patrzcie, mamy asa pucharów. O, ho, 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 drogie panie. Uuu, kochani, drogie panie, dla pań, niektóre z pań tutaj się zakochają w ryżym, w naszym ryżym kudle tarotowym, czyli naszym rycerzyku buław. Poczujecie się fajnie, bo ten rycerzyk, ja go nie przepadam za nim, bo to nie jest dobry rycerzyk na dłuższą metę. Z tego powodu, że ten rycerzyk nam nic nie obiecuje, ale ten rycerzyk też jest po coś. Też jest jakąś częścią naszego życia i ten rycerzyk jest tutaj po to, żeby podnieść nas na duchu, drogie panie. <laughs> Mamy tutaj nową miłość. Tutaj coś poruszy nasze serce, może coś połechta nasze ego. Mi się wydaje, że to jest ktoś z towarzystwa, ktoś, kogo znacie. Pojawi się dzisiaj po to tylko, żeby podnieść nas na duchu. Może na chwilę, ale będzie to przyjemna chwila.
Także no, rycerzyk buław i do tego mamy papieża. Ciekawe, ciekawe. Słuchajcie, kochani, przed nami ten dzisiejszy dzień, ten wtorek 25 lutego, może przynieść nam nowe możliwości, zmiany oraz taką naszą wewnętrzną mądrość. Dzisiejsze karty Lenormand i Tarota malują tutaj obraz dnia pełnego ekscytujących wydarzeń, znaczących zmian i jakichś emocjonalnych przełomów. Słuchajcie, tu mogą być jakieś dynamiczne sytuacje, które mogą odmienić Waszą codzienność i otworzyć przed Wami jakieś nowe perspektywy. Słuchajcie, mamy kartę ogród. To są spotkania, to są nowe kontakty, to są ważne wiadomości. Ogólnie karta ogród symbolizuje takie społeczne interakcje, spotkania, wydarzenia publiczne. Także może to być dzień, w którym znajdziecie się w centrum uwagi albo weźmiecie udział w istotnym jakimś wydarzeniu, możliwe rozmowy, które przyniosą ważne informacje, albo nawet po prostu otworzą Wam jakieś nowe możliwości zawodowe. I możecie dzisiaj spotkać kogoś, kto odegra taką ważną rolę w Waszym życiu. Być może będzie to nowy znajomy, jakiś mentor, albo ktoś, kto pomoże Wam rozwiązać problem, nad którym długo, długo się zastanawialiście. Słuchajcie, ogólnie zmiany na horyzoncie, bo bocian przynosi nam te nowe możliwości. Bocian w ogóle to znak nadchodzących zmian. Także może oznaczać zarówno zmiany w życiu osobistym, jak i zawodowym. Jeżeli czekacie na jakąś ważną decyzję, dziś możecie otrzymać kluczową wiadomość. Zmiany te mogą dotyczyć na przykład przeprowadzki, nowego projektu, zmiany pracy albo nawet rozwoju w relacji. Bocian to ogólnie taki pozytywny symbol i on sugeruje, że to, co nadchodzi, przyniesie Wam korzyści i rozwój. Słuchajcie, taka wskazówka. Jeżeli dzisiaj pojawi się w Waszym życiu jakaś szansa na nowy początek, to nie bójcie się jej chwycić. Słuchajcie, i do tego mamy klucz do sukcesu. Rozwiązanie jest na wyciągnięcie ręki. Karta klucz w ogóle symbolizuje rozwiązania, otwieranie drzwi, zdobywanie odpowiedzi. Jeśli od jakiegoś czasu czujecie się zagubieni, dziś może nadejść taki moment przełomu. Możecie dostać odpowiedź na pytanie, które Was nurtuje, albo pojawi się szansa na odblokowanie sytuacji, która się po prostu wydawała bez wyjścia. Możliwe też, że dziś podejmiecie ważną decyzję, która otworzy przed Wami nowe możliwości. I słuchajcie, macie słuchać swojej intuicji i bądźcie otwarci na jakieś wskazówki, które mogą się pojawić w ciągu dnia, bo ten klucz do Waszego sukcesu jest bliżej niż myślicie.
No słuchajcie, mamy asa pucharów. Jeżeli patrzymy już na tarota, mamy asa pucharów i to jest karta miłości, to jest karta emocjonalnego spełnienia, to jest karta również nowych początków. Także może oznaczać nową relację, odnowienie więzi albo jakąś wyjątkową rozmowę, która przyniesie Wam radość. Jeżeli jesteście singlami, możecie dzisiaj spotkać kogoś, kto wzbudzi Wasze zainteresowanie. A jeżeli jesteście w związku, to będzie idealny dzień na takie pogłębienie Waszej relacji, wyrażanie swoich uczuć. I słuchajcie, nie bójcie się otworzyć na emocje i mówić o swoich uczuciach. Może to być początek czegoś pięknego. No i idziemy tutaj do naszego ryżego, naszego rycerzyka. Rycerz buław zachęca do ruchu ogólnie. I to jest taka karta, która oznacza akcję, działanie. Rycerz buław to w ogóle symbol energii, to jest ta pasja, to jest działanie. Także możecie dzisiaj poczuć przypływ motywacji do realizacji swoich celów. To będzie dzień, w którym nie warto będzie zwlekać. Jeśli macie pomysł, działajcie dzisiaj. Możliwe są także niespodziewane wyjazdy, niespodziewane spotkania, niespodziewane szybkie decyzje, które dodadzą troszeczkę takiej dynamiki waszemu dniu. Słuchajcie, bądźcie dzisiaj odważni, nie wahajcie się podjąć ryzyka, bo może to przynieść ogromne korzyści. Słuchajcie, do tego mamy papieża. I papież mówi ogólnie o mądrości, o takich wartościach, zwłaszcza moralnych, o nauce. Także może to oznaczać, że dzisiaj ktoś Wam udzieli ważnej rady albo sami będziecie w pozycji, w której inni zwrócą się do Was po pomoc. Papież często symbolizuje także taki duchowy rozwój, tą refleksję. Może to być dzień, w którym znajdziecie odpowiedzi na nurtujące Was pytania, szczególnie w kwestiach etycznych, relacyjnych, jakichś zawodowych. I zaufajcie tej swojej intuicji i Waszym wartościom, którymi się kierujecie. Jeśli musicie podjąć jakąś ważną decyzję, kierujcie się nie tylko rozumem, ale także sercem. Słuchajcie, także ten dzisiejszy dzień będzie dniem pełnym wydarzeń, pełnym możliwości. Mamy tutaj nowe znajomości, mamy tutaj jakieś ważne rozmowy, mamy pozytywne zmiany w życiu, to o tym mówi Bocian. Mamy tutaj odnalezienie kluczowego rozwiązania, o tym mówi klucz. Mamy tutaj początek emocjonalnego spełnienia, asa pucharów. Mamy spontaniczne działanie, spontaniczne decyzje, rycerz buław. I również mamy mądrość i refleksję tego papieża. Także słuchajcie, dzisiaj bądźcie otwarci na zmiany. Korzystajcie z okazji, słuchajcie swojej intuicji i to będzie dzień pełen pozytywnej energii. Nie bójcie się działać. A ja chcę jeszcze zobaczyć, co nam karty radzą. Jaka jest porada na dzisiaj.
Jaka jest porada na ten wtorek, 25? Słuchajcie, no mamy asa denarów. Diabeł, słuchajcie, Okej. Słuchajcie, <clears throat> powiem Wam dla niektórych. Tutaj może pojawić się ex. Tutaj może się pojawić ex, który przyjdzie z ofertą, to jest osoba, może to Was zaszokować, ale oni chcą tutaj coś planować przyszłość z Wami. I może chcą wrócić, nie wiem, ale tu jest jakaś osoba toksyczna. Dla niektórych tutaj może być, ktoś może dostać jakąś ofertę, jakąś propozycję, która wygląda ładnie, pięknie, na coś poważnego. Może Was to bardzo zaskoczyć, ale słuchajcie, jeżeli to jest jakaś oferta i do końca nie jesteście pewni, to jeżeli Wam intuicja podpowiada, że to nie jest to, to dobrze Wam podpowiada, bo to są czyjeś diabelskie zamiary. Ktoś tutaj jest diabłem. To jest coś toksycznego, to są nasze jakieś pokusy. Słuchajcie, dzisiaj ogólnie wszystko bierzcie na spokojnie. Planujcie swoją przyszłość, patrzcie się w przyszłość. Dla niektórych mogą tutaj być również podróże, ale właśnie <clears throat> chodzi o tego asa. Asa to jest oferta od kogoś. Ktoś tutaj daje nam tą ofertę i to dużą, i to konkretną, i to taką, która nas zainteresuje. Ale może nas bardzo zaszokować, bo mamy tą wieżę, ale jeszcze raz, zastanówcie się nad tym, co dostajecie w ofercie, bo to nie jest do końca szczere. To nie jest, to jest coś nie ten tegoś, to jest jakaś pokusa. Uważajcie na pokusy dzisiaj również. Bądźcie mądrzy, weźcie tą energię papieża, zachowujcie się również moralnie, bo tu ktoś Wam zaoferuje możliwe, że coś niemoralnego. <clears throat> Ale to dla niektórych. Także dziękuję za oglądanie. Życzę Wam, mimo tego <laughs> diabła, życzę Wam wszystkiego najlepszego w dzisiejszym dniu. Jeżeli ktoś ma urodzinki, to wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. A ja Wam życzę wspaniałego wtorku i czekam na Wasze komentarze, czekam na Wasze lajki, czekam na Wasze subskrypcje, ale zdecydowanie czekam na Wasze komentarze, żebyście mi napisali, jak Wam mija dzień, co się dzieje w Waszym dniu i czy te karty rezonują. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za oglądanie, buziaki, pa pa.